W ten przepiękny, słoneczny poranek spotykamy się, aby porozmawiać sobie o tym, jak łatwo jest odebrać telefon jadąc motocyklem, jak połączyć się z nawigacją, jak z kolegami jadąc na trasie. Scala Rider to jest taka seria produktów, którą można zainstalować sobie do kasku. Istnieje wiele systemów, my mamy do dyspozycji G9. To, co wszyscy pytają, to jest to, czy rzeczywiście działa. Więc zrobiliśmy sobie parę testów i rzeczywiście nawet na sporych odległościach, przy długim dystansie Scala Rider robi robotę. Kupując zestaw dostajemy, kupując podwójny zestaw, dostajemy dwie centralki. Po zamontowaniu wyglądają tak pięknie. A to, co jest fenomenalne w tym zestawie, to jest to, że mamy do dyspozycji dwa mikrofony, także nie musimy się zastanawiać, jaki zestaw kupić, czy do kasku otwartego, czy do kasku integralnego. W zestawie oba mikrofony są dostępne, możemy się bawić do woli. Montaż jest banalnie prosty, w większości kasków wystarczy chwycić za krawędź kasku, to wszystko rozpada, chwycić za krawędź kasku takimi szczypczykami. To jest jeden z systemów montażowych. Drugi system montażowy jest o tyle fajny, że można go po prostu przykleić do kasku. Jeżeli kask nie ma dolnej krawędzi, która pozwala na szczypanie, można go spokojnie przykleić i w niektórych kaskach jest to lepsze rozwiązanie. Mikrofon jest kierunkowy, także po przystawieniu go do ust zdecydowanie lepiej działa, także jemy gąbeczki, jemy mikrofony, jest to zalecana taktyka. Całkiem znośna jakość dźwięku, te słuchawki naprawdę dają dobrą jakość dźwięku. I ładowareczka. Ładowarka jest na USB, także jeżeli kupimy sobie zestaw do motocykla, gdzie mamy gniazdko zapalniczki, wystarczy kupić przejściówkę i możemy cieszyć się jazdą cały czas, słuchając swoich znajomych bądź radia FM, które jest tam wbudowane. Dzięki antence nawet całkiem niezły ma zasięg, chociaż tak naprawdę działa głównie w dużych miastach. I to, co jest najistotniejsze w tym zestawie, to jest to, że można podłączyć aż 8 kolegów. Koleżanki też. Ale 8 osób może łączyć się z tym systemem.
Także nie jesteśmy ograniczeni już tylko ja i pasażer i mój najlepszy kumpel, ale wszyscy w ośmiu możemy sobie spokojnie gadać. Także moi drodzy, bezpieczne odbieranie rozmów telefonicznych, słuchanie nawigacji, rozmowa z kolegą, wszystko jest możliwe na motocyklu i to naprawdę rozsądnie. Także bardzo mocno Was zachęcam do zwrócenia uwagi na produkty Cardo, które łączą się również z systemami Schuberta, bo jest to ten sam producent. Także mnóstwo urządzeń paruje się nawzajem. Q2, G4, G9 i system Schuberta razem parują się, także jeżeli Wasz kolega ma inny system, nie bójcie się, powinno wszystko działać razem. Do zobaczenia.